Cześć, chcesz wiedzieć, jak chronić dane osobowe, ale nie masz dużo czasu. Poszukaj szybkich i sprawdzonych informacji na temat RODO. Chcesz szybkich konkretów. Tu w pięć minut dowiesz się wszystkiego od eksperta z dwudziestoletnim stażem, dowiesz się zarówno o teorii, jak i o praktyce. I dowiesz się, jak samodzielnie przygotować do RODO. Zapraszam do obserwowania mojego kanału. Cześć, nie miałeś nigdy do czynienia z RODO i nie wiesz, od czego zacząć. W tej serii wyjaśnię od podstaw wszystkie elementy mające wpływ na pracę z RODO. Ochrona danych osobowych kadrowych i podczas rekrutacji. Dane osobowe kadrowe są tak naprawdę podstawowym zakresem lub kategorią danych osobowych, z jakim ma do czynienia prawie każda firma zatrudniająca pracowników na etat. Jakie dane można przetwarzać? Co zrobimy, gdy otrzymamy więcej danych niż te dopuszczalne? Zacznijmy od artykułu osiemdziesiątego ósmego. Przetwarzanie danych w kontekście zatrudnienia. Państwa członkowskie mogą zawrzeć w swoich przepisach lub porozumieniach zbiorowych bardziej szczegółowe przepisy mające zapewnić ochronę praw i wolności w przypadku przetwarzania danych osobowych pracowników w związku z zatrudnieniem, w szczególności do celów rekrutacji i wykonania umowy o pracę, w tym wykonywania obowiązków określonych przepisami lub porozumieniami zbiorowymi, zarządzania, planowania i organizacji pracy, równości i różnorodności w miejscu pracy, bezpieczeństwa i higieny pracy, ochrony własności pracodawcy lub klienta oraz do celów indywidualnego lub zbiorowego wykonywania praw i korzystania ze świadczeń związanych z zatrudnieniem, a także do celów zakończenia stosunku pracy. Ustęp drugi. Przepisy te muszą obejmować odpowiednie i szczególne środki zapewniające osobie, której dane dotyczą, poszanowania jej godności i prawnie uzasadnionych interesów i praw podstawowych, w szczególności pod względem przejrzystości przetwarzania, przekazywania danych osobowych w ramach grupy przedsiębiorstw lub grupy przedsiębiorców prowadzących wspólną działalność gospodarczą oraz systemów monitorujących w miejscu pracy. Mamy w tych zapisach nawiązanie do rekrutacji, umów o pracę, układów zbiorowych, B H P, monitorowania oraz innych obszarów z nimi związanych. Podstawowym zakresem danych są dane osobowe związane z zawarciem umowy o pracę.
Jest to obszar sprecyzowany w kodeksie pracy. W pierwszej kolejności są to dane związane z rekrutacją, a więc obejmujące artykuł dwieście dwudziesty pierwszy, paragraf pierwszy. Pracodawca żąda od osoby ubiegającej się o zatrudnienie podania danych osobowych obejmujących imię, imiona, nazwisko, datę urodzenia, dane kontaktowe wskazane przez taką osobę, wykształcenie, kwalifikacje zawodowe, przebieg dotychczasowego zatrudnienia. Po wyborze pracownika i zaakceptowaniu jego oferty pracodawca może uzupełnić dane o adres zamieszkania, numer PESEL, a w przypadku jego braku rodzaj i numer dokumentu potwierdzającego tożsamość, inne dane osobowe pracownika, a także osobowe dzieci pracownika i innych członków jego najbliższej rodziny, jeżeli podanie takich danych jest konieczne ze względu na korzystanie przez pracownika ze szczególnych uprawnień przewidzianych w prawie pracy. Numer rachunku płatniczego, jeżeli pracownik nie złożył wniosku o wypłatę wynagrodzenia do rąk własnych. Gdy na danym stanowisku zachodzi uzasadniony interes pracodawcy do pozyskania innych danych w zakresie uprawnień lub wypełnienia obowiązków prawa, można je przetwarzać na podstawie. Paragraf czwarty. Pracodawca żąda innych danych osobowych niż określone w paragrafie pierwszym i trzecim, gdy jest to niezbędne do realizowania uprawnienia lub spełnienia obowiązku wynikającego z przepisu prawa. O jakich danych mowa? Mogą to być kwestie związane z certyfikatami i dokumentami, takimi jak na przykład informacje o posiadanych uprawnieniach lub wypełnienia przepisów prawa i posiadania na przykład prawa jazdy. Paragraf piąty. Udostępnienie pracodawcy danych osobowych następuje w formie oświadczenia osoby, której dane dotyczą. Pracodawca może żądać udokumentowania danych osobowych osób, o których mowa w paragrafie pierwszym i trzecim, w zakresie niezbędnym do ich potwierdzenia. Tak więc osoba posiadająca te dane oświadcza, jaka jest ich treść, jednak pracodawca może również uzyskać potwierdzenie w postaci jego dokumentu. Artykuł dwieście dwadzieścia jeden a, paragraf pierwszy. Zgoda osoby ubiegającej się o zatrudnienie lub pracownika może stanowić podstawę przetwarzania przez pracodawcę innych danych osobowych niż wymienione w artykule dwieście dwudziestym pierwszym, paragraf pierwszy i trzeci, z wyjątkiem danych osobowych, o których mowa w artykule dziesiątym RODO. A co w przypadku, gdy otrzymamy aplikację pracownika z większym zakresem danych niż dopuszczony w kodeksie? Na przykład, gdy otrzymamy zdjęcie pracownika. Możemy je przetwarzać jako dane, które zostały przekazane z inicjatywy pracownika lub osoby ubiegającej się o zatrudnienie. Mówi o tym artykuł dwieście dwadzieścia jeden b. Paragraf pierwszy. Zgoda osoby ubiegającej się o zatrudnienie lub pracownika może stanowić podstawę przetwarzania przez pracodawcę danych osobowych, o których mowa w artykule dziewiątym ustęp pierwszy rozporządzenia, wyłącznie w przypadku, gdy przekazanie tych danych osobowych następuje z inicjatywy osoby ubiegającej się o zatrudnienie lub pracownika. W kontekście danych osobowych kadrowych istotny jest również artykuł osiemdziesiąty dziewiąty. Zabezpieczenia i wyjątki mające zastosowanie do przetwarzania do celów archiwalnych w interesie publicznym, do celów badań naukowych lub historycznych lub do celów statystycznych. Przetwarzanie do celów archiwalnych w interesie publicznym, do celów badań naukowych lub historycznych lub do celów statystycznych podlega odpowiednim zabezpieczeniom dla praw i wolności osoby, której dane dotyczą. Zgodnie z rozporządzeniem Zabezpieczenia te podlegają wdrożeniu środków technicznych i organizacyjnych zapewniających poszanowanie zasady minimalizacji danych. Środki te mogą też obejmować pseudonimizację danych, o ile pozwala to realizować cele. Jeżeli cele te można realizować w drodze dalszego przetwarzania danych, które nie pozwalają albo przestały pozwalać na identyfikację osoby, której dane dotyczą, cele należy realizować w ten sposób, a dokładniej w celach archiwalnych. Jednocześnie Kodeks pracy mówi o tym, że artykuł dziewięćdziesiąty czwarty. Dokumentacja pracownicza prowadzona i przechowywana w postaci elektronicznej jest równoważna z dokumentacją pracowniczą prowadzoną i przechowywaną w postaci papierowej. W ramach Kodeksu pracy została określona również retencja danych. dziewięć b. Przechowywać dokumentację pracowniczą w sposób gwarantujący zachowanie jej poufności, integralności, kompletności oraz dostępności w warunkach niezagrażających uszkodzeniem lub zniszczeniem przez okres zatrudnienia, a także przez okres dziesięciu lat, licząc od końca roku kalendarzowego, w którym stosunek pracy uległ rozwiązaniu lub wygasł. Chyba że odrębne przepisy przewidują dłuższy okres przechowywania dokumentacji pracowniczej. Artykuł dziewięćset czterdzieści cztery. Jeżeli przechowywana dokumentacja pracownicza może stanowić lub stanowi dowód w postępowaniu, a pracodawca jest stroną z tego postępowania, przechowuje dokumentację pracowniczą do czasu jego prawomocnego zakończenia, nie krócej jednak do upływu okresu, o którym mowa w artykule dziewięćdziesiąt cztery punkt dziewięć b, artykuł dziewięćset czterdzieści siedem. Lub powziął wiadomość o wytoczeniu powództwa lub wszczęciu postępowania, okres przechowywania dokumentacji pracowniczej, o którym mowa w artykule dziewięćdziesiątym czwartym punkt b, w artykule dziewięćdziesiątym czwartym punkt dziewięć b przedłuża się o dwanaście miesięcy, po upływie których pracodawca zawiadamia w postaci papierowej lub elektronicznej byłego pracownika o możliwości odbioru tej dokumentacji w terminie do trzydziestu dni od dnia otrzymania zawiadomienia oraz w przypadku jej nieodebrania o zniszczeniu dokumentacji pracowniczej. Artykuł dziewięćset czterdzieści siedem stosuje się odpowiednio. W ramach dokumentacji kadrowej możemy mieć powiązane zbiory obejmujące zakres danych takich jak na przykład urlopy, szkolenia, dane o dzieciach, dane o statusie materialnym, ponadzakładowe układy zbiorowe, B H P, w tym warunki szkodliwe, w tym wypadki. Czasami możemy mieć do czynienia z osobami zatrudnionymi w umowach na zlecenie o dzieło B dwa B. W ramach tych umów nie mamy sprecyzowanych zakresów danych i są one definiowane w ramach zawieranych oddzielnych umów.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej na temat tego odcinka, zostaw komentarz i obserwuj ten kanał. Cała seria będzie mini szkoleniem, jakie możesz przejść w dowolnym dla siebie czasie.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us. Could, could be us.